Dzień dobry. Czwarty odcinek LEGO Star Wars The Video Game jubileuszowej serii na kanale Spuerad przed wami. A ja jestem prowadzącym kanału Spuerad i witam się z wami znowu w restauracji Dextera. Tu się zawsze będę z wami witał w tym miejscu. Wracamy do części pierwszej, do Mrocznego Widma. Ostatnio było o wiele spokojniej niż jeszcze wcześniej. Mamy całkiem niezłe statystyki, chociaż powinniśmy mieć jeden mini zestaw więcej, ale pora na wyścigi w Mos Espa, czyli poziom naprawdę kultowy, którego właśnie tę wersję można ogrywać w Complete Saga w sekcji tych poziomów bonusowych. I zwróćcie uwagę, mamy tutaj tylko i wyłącznie tryb fabularny. Oznacza to dwie rzeczy. Po pierwsze, że nie można tutaj zmieniać statków, po drugie, można zdobyć wszystkie znajdźki od razu. Rozdział czwarty, wyścigi w Mos Espa. Królowa Amidala i ochraniający ją rycerze Jedi uciekają z Naboo, kierując się na Coruscant. Zamierzają powiadomić Senat o inwazji Federacji Handlowej. Niestety w trakcie ucieczki zostaje uszkodzony napęd nadprzestrzenny statku królowej. Zapada decyzja o wylądowaniu na odległej planecie Tatooine, gdzie ma zostać dokonana jego naprawa. Ledwo zdążyłem, znowu o wiele za krótkie są te przerywniki, o wiele za szybko lecą te napisy. Lądujemy na Tatooine. Tutaj mam wrażenie, że to tło <laughs> wygląda też inaczej. Mamy Padmę w swojej zwykłej wersji. I wszyscy się wybierają poza Obi-Wanem do Mos Espa, do sklepu Watto, gdzie pracuje, właściwie jest trzymany wbrew swojej woli Anakin Skywalker. Gra nam tego oczywiście nie powie, bo sprytnie wycina ten fragment, ale Anakin jest niewolnikiem. Zresztą Skywalker Saga też nam tego nie mówiło. Zwróćcie uwagę na tych kibiców, jak wyglądają. Tam w ogóle widać małego Anakina gdzieś wklejonego w tle i Padme też tam jest. Dobra. Nie pamiętam, czy... Wydaje mi się, że gaz to H. Naciśnij U, dobra. No to lecimy. Tu można przegrać. Wolałbym nie. Matko, zapomniałem, jakie to jest trudne. To jest zdecydowanie nieintuicyjne. Kiedyś byłem absolutnym mistrzem tego poziomu, ale sporo się od tego czasu pozmieniało. W każdym razie nie mogę tego poziomu nie kochać w dalszym ciągu. Łomatko bosko, co tu się dzieje? Przede wszystkim muszę unikać klikania W, już widzę. Dobra, udało się. Przeżyliśmy. Po prostu klawisze A i D i nic poza tym. Żadnego W. Bo to się źle skończy. Łomatko! Zaraz oberwę i tyle będzie moich tutaj akcji. Ale udało mi się Udało mi się nie oberwać. Przede wszystkim od tego zacznijmy. Okej, i teraz mam 10 sekund, żeby zdążyć przed Sebulbą. Udało się. 2 sekundy. Elegancko dałem radę. Lecimy dalej. Nie wbijamy się w miny, bo to, wiadomo, problem będzie. Uwaga na miny, uwaga na miny. No i teraz się zaczyna zabawa na drugim okrążeniu. Zaczynają się prawdziwe jaja. Mianowicie musimy uważać, żeby się nie wbić w tę ścianę. I chyba trochę schrzaniłem sprawę. Tak! <laughs> Jakim cudem? No dobra, trudno. Tu można zginąć. I zaczynamy cały etap od nowa. Kurde, jak to się stało? Naprawdę, autentycznie się pytam, jak to się stało. Nie powinno do tego dojść w ogóle. Już to miałem i patrzcie, teraz nie dają pieniędzy te. Okej, teraz się udało. Nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego było tak, a nie inaczej wcześniej. Udało się. Super. Kurde, mało czasu, mało czasu, mało czasu, mało czasu. Ale wyszło. Okej, mam nadzieję, że nie wpłynie to wszystko negatywnie na moje granie tutaj. I że dam radę zdobyć pasek i wszystko. Słabo by było, jakbym nie zdobył. Teraz się monetki sypią. Doskonale. Świetnie. I udało nam się dobrnąć do kolejnego etapu. W iście widowiskowy sposób. Więcej min. Anakin wytrzyma. Teraz tu. I pasek jest. Już nam go nikt nie odbierze. Teraz jeszcze tylko ostatni mini zestaw. Mam wrażenie, że ostatni mini zestaw. Nie, jeszcze jest jeden. Holender.
Dobra, widzę cię. Nie, 10 na 10, no, czyli mamy wszystko, mamy komplet, został nam tylko Sebulba i z głowy. Kurde, 10, niedobrze, źle to rozegrałem, będę możliwe, że powtarzał cały etap, już widzę, że tak. Chociaż, no widzicie, w ostatniej chwili się spóźniłem i muszę powtarzać cały etap, autentycznie tak jest. No niestety poziom jest bezlitosny, ale najważniejsze, że udało mi się wszystko zrobić w nim i tyle. Świetnie. A jeszcze tu. Jeszcze sobie zdobędziemy trochę. Okej, teraz mam lepszy czas. W ogóle to nie Sebulba prowadzi, takie miałem wrażenie. Tylko jakiś inny stateczek. Okej, i teraz najtrudniejszy etap, czyli przedzieranie się przez te kamulce tutaj. Ale udało się elegancko. I w ogóle spoko. Ja już jestem spokojny o resztę poziomu. O matko, teraz 10 sekund? Niedobrze. Czy ja zdążę? Tak średnio bym powiedział. Udało się? <laughs> Hahaha, w ostatniej chwili. Ależ to są emocje. To jest naprawdę świetnie zaprojektowany poziom. Wolę, przyznam się szczerze, tę wersję niż wersję z Complete Saga. Jakoś tak nie wiem. Trzyma to w napięciu, jest szybkie, fajne. Na przykład teraz. W ostatniej chwili, no po prostu rewelacja. Rewelacja. Przed nami najdłuższy poziom, tuż po najkrótszym poziomie, jakim jest ten poziom, chociaż wydaje mi się, że poziom z bitwą nad Coruscant będzie jeszcze krótszy i szybciej nam pójdzie. Ale było to po prostu znakomite. O matko, co tu się wydarzyło z obrazem? Jest dyskoteka. No dobra, nieważne. Ważne, że mamy dużo kasy. Kolejna część super zestawu za nami. Mini zestaw, zebraliśmy cały. I tyle. Proszę bardzo. Dostajemy dodatkową kasę za ten mini zestaw. Oczywiście wbiliśmy 200 tysięcy. Nie kontynuuję, tylko się z wami żegnam, ale tylko na chwilę w tym momencie. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak było, to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. A ja widzę się z wami w odcinku 5, najdłuższym chyba poziomie w grze. To by było na tyle, trzymajcie się, dziękuję wam za uwagę i cześć.